Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Lama Adventure. Jestem no cyfer, nie bij mnie, bo jestem bardzo low, bo ci zara nakopię do dupy! <laughs> Kuźwa, prawie mnie zabił, no widzicie luja?
Tak.
To ja wam powiem tak, zmieniliśmy paczkę, jak widzicie, wygląda ona troszeczkę lepiej i jest naprawdę o wiele bardziej kozacka, ponieważ jest tutaj much more dungeon. Kuwa! Daj mi się przywitać w odcinku, hopie, bo tutaj, no.
Nie. Dobra, dam ci odcinku, dam ci się przywitać.
I zapraszam do Cyfera, bo tam odcinek poprzedni był i no i nowa paczka jest, macie w opisie nazwę paczki, więc nie pytać, Ljay, co to za paczka? Ljay, co to? No masz w opisie, kuźwa, czytaj opis, Mendo, i będziesz wtedy wszystko wiedział. Ja się pochwalę, bo ja mam taką fajną enderperłę, którą mogę się używać 2000 razy i ja jestem po prostu przeszczęśliwy. A ten Louis Pirat, no jak to pirat, zarąbał mi mój miecz emeraldowy, który żem znalazł i ja mam focha. Po prostu, tyle powiem.
LJ, czy masz może dwa żelaza?
Mam 16, masz, przepalam. Trzymaj. No, w skrócie jakby to wam pokazać, co tu się dzieje.
Dobra, zaraz ci pokażę coś.
Generalnie tak, mamy, moi drodzy, questy, które możemy wykonywać i za które dostajemy pieniądze. Później z tych pieniędzy możemy kupować różne rzeczy. To jest w ogóle mega, mega fajna rzecz. Mamy też dodatkowo tutaj, czekaj, gdzie to kuźwa było? To było w tutaj, skill book.
LJ, czekaj!
Dokładnie, co?
Ja im pokażę najfajniejszą rzecz, patrzcie na mnie, teraz.
Tak, dokładnie. Można bardzo szybko wchodzić i schodzić z drabiny, to jest mega fajne. I są na przykład skillbooki, dajmy na to, możemy sobie dzięki temu... Co tu jest na przykład? Mam stone cutting, mam 2 na 10, tu mam prospecting 1 na 5, cokolwiek to znaczy. I mam jeden available punkt i nie mogę go kuźwa nigdzie ogarnąć, chyba że po prostu daję add level i co ja robię? Coś w tym momencie. Czy on mi randomowo to daje, czy co? Ty, nie rozumiem.
Ty, nie mogę cię skrzywdzić, co jest?
No bo w tarczę bijesz, tarczę mi zbijasz. Ej, nie idzie tego ogarnąć. Dobra, będę musiał ogarnąć, o co chodzi z tymi skillbookami, bo to fajne wygląda i ja bym chciał. Dobra, ja sobie zrobię za ten czas w ogóle miecza, bo ja sobie muszę zrobić miecza.
O!
Diamond Sword, dziękuję.
Ja mam Emerald Sword, chłopie, ja mam Emerald, haha.
Bożeś mi zarąbał!
Nie! <laughs>
<laughs> Nie! Dobra, ale generalnie paczka jest naprawdę fajna i jest bardzo, bardzo, bardzo dużo innych przedmiotów, których normalnie żeśmy tam nie mieli na poprzedniej paczce, jest o wiele lepsza.
Nie! O!
O, idziemy. Co, można spać? Można spać.
Jest, panie Solo jednak, kurczę.
A, dobra, no to zawsze można się przekimać. Też mam tutaj gwizdek, tutaj mam swojego piesa, ale ten gwizdek to sobie w sumie zostawię, bo go nie potrzebuję. Ancient Tomb to też się nie przyda. Buty bym sobie zrobił w sumie, albo nie, kilof diamentowy, no właśnie, bo to się przyda zdecydowanie bardziej. Proszę bardzo, elegancko. Co by tu, to se odłożę, to se odłożę, to se odłożę, i to se odłożę, i to se odłożę, i to se odłożę, i...
A wiecie, co jest najlepsze? Mamy tutaj tyldę! <laughs>
Tak, to jest bardzo fajna rzecz, którą bardzo lubię. Tu mam raw bifteki, bo ja jestem wojownikiem, a on jest piratem.
A jeszcze lepsze, mamy kolosal czysty!
Cyfera wina. <laughs>
Że itemów nie ma.
No. I jakby tutaj, dlaczego zdecydowaliśmy się na tą paczkę, to wydaje mi się, że już w poprzednich odcinkach żeśmy się wystarczająco wypowiedzieli na ten temat, no bo chociażby dlatego, że no tam dużo rzeczy było takich, że no ja to bym nie ogarnął, Cyfer może by ogarnął, ale w sumie wy byście też może nie ogarnęli, to chcieliśmy, żebyście mieli więcej adventure faktycznie niż takiego, no nie adventure, no także.
Niż takiego siedzenia i LJ, podaj mi rzecz ze skrzynki.
Dokładnie, dokładnie, dokładnie. Także ostatnio byliśmy sobie w tamtym dungeonie, a teraz możemy iść przed siebie, a to są nasze pierwsze domy. Chyba powiedziałem wszystko, nie wiem, czy ktokolwiek ogarnął.
Łe!
Left the game. Dlaczego żeś opuścił grę?
Wywaliło mnie.
No nie.
Nie wiem, czekaj, zreloguję. Disconnected. Disconnected.
O, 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 o.
Disconnected.
No to widzicie, Cyfer już walnął na mnie focha, po prostu poprzedni odcinek był cały odcinek, a teraz stwierdził, że a, bo ja mi się nie chce i ja se pójdę.
Zaraz będę.
To ja wam pokażę, jaki piękny świat jest.
A nie, bo
Świat jest przepiękny.
ja mam swój odcinek, to nie ma co, nie ma co. Nawet ja już wiesz. Ja już walę.
O, tu mamy na przykład ślimaka, bardzo słodkiego. I spotkaliśmy też ostatnio takiego małego, cute pionka, którego po prostu od razu mordować trzeba, bo to jest, rozumiesz, to jest po prostu mój quest poboczny, jakby to muszę zrobić na 150%. Dobra, co tu w questach mamy? Czy coś jest do odebrania? Iron Fishing Rod, co ty pierdzielisz?
LJ, twój serwer mi zniknął z lanów.
Ale jak? Ale ja mam open to LAN cały czas. O, to są te... Aha, to są te deadwormy, ta. Jezus Maria! O! O! U! A! U! O Jezu!
Dobra, ja zrestartuję sobie na szybko Minecrafta, ty tam ich zagadaj, żeby nie zauważyli.
Nie! Dobrze! Dobrze, dobrze. O! O, zawał! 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 Jak to się rzuciło na mnie nagle! O Jezu! O! O, dobra, nie idziemy na tą pustynię. Pustynia jest zła, pustynia jest zła, pustynia jest zła, bardzo zła, bardzo zła. No, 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 no. Nie ma opcji. Nie wiem, dlaczego w ogóle cię wydupiło, skoro graliśmy teraz przez chyba pół godziny co najmniej na tym serwerze i dlaczego miałoby tak wydupić? Co to miałoby...
Nie wiem, mnie internet dzisiaj trochę przycina.
Ty, a może faktycznie właśnie internet może się zbagował i pomyślał sobie, nie będę się w ogóle tam, wiesz, produkował, nie? Tam se poradzę. A w sumie dobra, mam enderpearl, przecież mogę się teleportować szybciej, dobra. To pokażę wam trochę świata.
Nie, to jest na zasadzie, że wiesz, że weszło prawo, siedźcie w domu i ten taki pingwin, nie? A teraz to mi się nie chce.
<laughs> Zobaczymy sobie, w ogóle mapka wygląda o wiele lepiej, tylko że wy jej nie widzicie, bo ona jest w tym miejscu, gdzie jest kamerka, ale jakby powiedzmy sobie szczerze, nie potrzebujecie jej widzieć, więc proszę wszystkie dzbany o wstrzymanie komentarzy. Ljaj, przesuń kamerkę, bo nie widzę minimapy. A po kiego ci widzieć minimapę? Powiedz mi, po kiego chcesz widzieć minimapę? Widzisz Minecraft? Widzisz. Mogę ci odpalić całą mapę? Mogę. Więc shut up i oglądaj. I nie marudź. Bo ja wiem, że wy marudzić lubicie na każde kuźwa małe pierdu pierdu, Ale kamerki nie będę przestawiał. Kamerka jest w tym miejscu, w którym ja chcę, żeby była i ja decyduję o tym, którym ona miejscu będzie. Rozumiesz to? No.
Ja przesuń Minecrafta, bo kamerkę słabo widać.
<laughs> Powiedz mi, czy restart idzie pomyślnie, czy niepomyślnie?
Ładuję, ładuję, możesz tam, wiesz, tam możesz ich zagadywać dalej, niech myślą, że jest.
Yeah.
Niech myślą, że jestem. Ja jestem daleko jak coś!
<laughs> Spoko, ja sobie tutaj poeksploruję troszeczkę <gasps> pumpkiny, ale czekaj, pumpkiny, bo na 1.12 pumpkiny były takie od razu z mordkami? W sensie, że miały takie wycięte te, czy to weszło dopiero później, czy...
A to było i tak, i tak. Nie wiem, nie pamiętam.
Bo ja pumpkiny zbieram, moi drodzy, bo tutaj jest coś takiego fajnego w questach, co się nazywa Jacko Launcher. Także, moi drodzy, naprawdę to nie są jakieś żarty. Można stworzyć, tak jak macie, tworzycie sobie z pumpkina Jacko Lanterna, można stworzyć wyrzutnie tych Jacko Lanternów i to jest w ogóle wow! O, ja chyba znalazłem kolejnego, chyba jakiego dungeona małego takiego, a może dużego, nie wiem, nie wiem, nie wiem.
A ja próbuję się połączyć, zaprawdę.
Ale dlaczego tak kuźwa nie łączy? To mnie tak troszeczkę dziwi, nie?
Nie wiem.
Było, działało, teraz nie działa. Ale chociaż początek, bo widzisz, to za te wszystkie... Ja wiem! To za friendly fire cię wydupiło.
<laughs>
Już nawalałeś mi w zbroję, nawalałeś mi...
Na pewno.
Ja ci mówię. I za złodziejstwo mojego miecza emeraldowego, którego tak ładnie, żebym chciał obejrzeć, a tu już zniknął, zanim go zdążyłem obejrzeć. <laughs> I tam serwer stwierdził, że nie, nie na mojej warcie. Co to jest?
Dobra, ja się próbuję połączyć w dalszym ciągu, nie wiem. Będzie trzeba pewnie odświeżać, wiesz co, save'a, wyłączać i włączać przed każdą nagrywką teraz.
To ja zrobię, czekaj, to ja zrobię save and quit, dobra, shutdown interial, elo. Macie czas, moi drodzy, żeby zostawić łapencję w górę, żeby napisać komentarz, dlaczego lubicie serię LAMA ADVENTURES i dlaczego chcielibyście widzieć więcej odcinków. Możecie napisać i skomentować, dlaczego Cyfera wida, tak.
Dlaczego cyfera wina?
Na przykład za co lubicie nas oglądać, na przykład. Jakieś kreatywne komentarze serducho będą miały, także polecam serdecznie, moi drodzy. Ja już prawie jestem, dobra, jestem, teraz open to LAN, proszę bardzo, i pyk. I otwieram LAN i LAN otwarty jest. I zobaczymy, czy teraz będziesz w stanie wbić. Mam nadzieję, że tak. A ja se dynię dalej zbieram.
Wiadomka, będę próbował.
Bo to jest dziwne.
Where is LAN bundle? Dobra, czekaj.
Wiesz, jakby nam w ogóle nie działało, to bym stwierdził, okej, dobra, no to nie działa, ale że nie działało przez no, cały odcinek twój, to no to takie trochę dziwne w sumie właśnie.
Ale zadziałało, no.
Dobra, mam bardzo dużo tych. Dobra, join to game.
O, połączyło mnie, faktycznie, czyli będzie trzeba co odcinek robić szybko taki maściutki restarcik sobie save'a, nie?
Yeah! No tak, tylko ciekawe, na ile to czasu na przykład starcza, bo jeżeli, nie wiem, na mniej niż 20 minut będzie i też będzie wywalało, to co wtedy? To jesteśmy w dupie, panie.
Nie, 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 nie.
Pyk, pyk, dobra. 38 Jack-o'-lanternów, elegancko. Ja chcę strasznie zrobić, tylko ja właśnie nawet nie wiem, jak się robi ten cały Jack-o'-launcher.
Dobra. Nie, to tu jest! O fuck, LJ.
Czo? Dispenser, ua.
Jeżeli jesz jakieś jedzenie zbyt często, ono traci wartość.
Traci wartość?
Mniej daje jedzenia. Czyli musimy różnorodnie wpieprzać, słuchaj. Nie można tylko kebaby i kebaby.
O, ty faktycznie. Chleb już kuźwa półtorej. Co ty gadasz? O mój Boże.
Chłopie, ja ci mówię.
Red Dead, Warn, Hitin. Ice and Fire. He, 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 he. I Rotten Flesh, dobra, to nieważne. Generalnie tak, ja bym chciał bardzo zrobić dzisiaj i zaprezentować ludziom ten Jacko Launcher, bardzo, bardzo. Tylko żeby go zrobić, to trzeba niestety mieć 3 żelaza, 2 złota, dispenser oraz cauldron, czyli trzeba mieć trochę żelaza, więc no ten kociołek, nie?
Cauldron? Cauldron, dobra, tepam się do ciebie.
Dżem dobry. Tu jest, co to jest za struktura? Jest tak...
Ło, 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 wpadłem w ziemię! LJ, wykop mnie!
<laughs> A u mnie stoisz w miejscu, spokojnie.
LJ, bo mnie za flya wywali! Dobra, jestem, już żyję. W każdym razie, czekaj, jagódki sobie będę brał, bo jagódki to dobre te.
<laughs> Ja bym poleciał tutaj sobie poszukać troszeczkę żelaza jeszcze, żeby zrobić faktycznie tego questa, nie? O, a to jest, co to jest? To jest koper, Boże, nie chcę koperu. Nie chcę kopru, panie, ja chcę co innego.
Żaden kopy. Ej, coś tu w wieży jest. Tam jest jakiś czarodziej!
Czarodziej?
Dawaj!
U.
U, Pyro Wizard. Siemano, dzień dobry.
Dobra, idę, idę, idę.
A pan to chyba zły jest.
Idę, idę. Wow.
Tak. Ło!
Wow. Dawaj go! Ty, bić go nie można.
No przepuść mnie!
What? Co to za oszukiwanie? Halo? Aura! Kill aura! Halo! Ban! Ban for this player! Ej, co jest? Ty, nie można podejść do niego.
On ma tarczę ochronną!
Od tyłu też go nie można klepać.
Czekaj, spróbuję lawę wylać. Tak. Ej, skrzynię mu opierdzielimy. Tu jest skrzynia, halo!
Ej, co? Aaaa!
O nie, LJ, nic nie idzie zrobić!
Hopie, a ja utknąłem!
Ja też.
<laughs> Dobra, teleport! Ha! Teleport! Oj, fuck.
Palę gnoja!
Teleport! Shit, teleport! Nie mogę. Ło!
Palę gnoja!
Działa, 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 działa! Dobre! Dobre! Zginiesz! Tak!
Pyro Wizard zginie od ognia, tak jest!
Jej! Ej, dobre, to było dobre, to było dobre, to było bardzo dobre.
Dobra, jest pokonany! Ej! Ta tarcza dalej tu jest, fuck!
Ty, faktycznie, no.
Ja nic nie mogę, halo. <laughs> LJ, możesz kopać się za sobą?
Poczekaj. Mogę, dobra.
Dobra, weź się przekop do tamtej skrzynki.
Ta, idę, idę. <laughs> Ale to jest mega dziwne. Ej, tu też jest strefa. Wait, czekaj.
Musisz brzegiem wyjść, stary.
No.
A dasz radę wykopać?
Hopie, poczekaj, bo mnie cofa.
O, znikło, znikło, dobra, znikło. Kroll, o nie. Electroball Wizard, Earth Magic.
Tome of Arcana.
O, stary.
Co to za symbole są w ogóle, ty? Te enchantowe takie. Master.
Arcane Workbench. Fuck.
Bieremy to czy nie? Spellbook.
Stary, bo tu się wszystko pali.
Dobra, bieremy to i spierdzielamy.
LJ, wszystko się pali, halo.
Juhu! Chodź do mnie, uciekaj!
Czekaj, bo biorę ten stół jego.
Nie! Piesełku! Nie! Piesełku! Nie! Piesełku! Ej, nie, nie!
Dobra, jestem LJ-u.
Piesełku! Nie! Jedz! Nie! Jedz! No nie mam go czym nakarmić! Piesełku, proszę cię! O, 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 żyję.
Gdzie jest woda, gdzie jest woda, gdzie jest woda?
Dobra, żyję, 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 okej, żyję.
Nie ma. Nie ma.
Ma bardzo mało HP, ale żyje. Nie mogę go nakarmić chlebem.
Masz przy sobie te scrolle? Masz przy sobie te scrolle?
Mam.
Daj mnie.
Wow.
Nie, zużyłeś magię, LJ!
Chciałem tylko przeczytać. Discover the spell. Mam jakieś zaklęcie. Poznałem jakieś zaklęcie.
Uuu.
Spellbook. To wszystko gdzieś. Co to za język w ogóle jest, kurwa, ty?
Ja nie wiem.
A, bo tu jest nowicjusz. Aha, mam dwa spellbooki. Jeden jest nowicjusz, a drugi jest master. I to są te takie symbole, zobacz. A w nowicjuszu masz normalnie.
Uuu. O, daj mnie tego już.
Magic Missile. Fires a bolt of magical energy in the direction you are. Tu są zaklęcia?
Tak.
O, ho, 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 ho.
Są magiczne różdżki nawet. No, mana cost 5, atak.
Dobra, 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 panie, panie, do domu, do domu, dom, teleport, dziękuję, dobra.
Magic Missile Europe tam jest. Ja tam se kładę łóżko, nie wiem jak ty.
<laughs> Ja chcę bardzo zrobić ten, kurna, no, ten, taki strzelający jack-o'-lanternami chcę zrobić, no bo to questik, panie, jest, to ja to muszę zrobić.
Czy chodzi ci o Colossal Chest?
Nie!
Wiesz, tak. <laughs>
<laughs> Czekaj, jak się dispenser robiło z łuku, nie?
No.
Kurczę, łuku chyba nie mamy.
Bardziej bym na, wiesz co, na plecaki zbierał w tym momencie. Jezus, ale ty w ogóle czujesz, ile z tego odcinków można zrobić teraz?
No tak ze 3 razy więcej niż poprzedniej paczki, także.
Stary. A to jest taki de facto trochę drugi sezon, o fuck.
No tak, dokładnie. Czemu ja mam autojumpa? Przecież wyłączyłem to, weź mi z tym, kurde, nie chcę autojumpa mieć, dobra. Ja potrzebuję nici, teraz się zastanawiam, z czego nici można tutaj w ogóle ogarnąć, jeżeli w ogóle. Czekaj, zobaczmy sobie tutaj.
Co ty gadasz? Co ty gadasz, że są te, pod wodą są te małże i można je normalnie zjadać, nie?
String. O, z wełny można stringi robić. To ja w takim razie idę te łowce pozabijać. Bo normalnie z wełny typowo się nie da robić tych, a tu się da.
No.
Aha! Dobrze, tu gdzieś owce widziałem.
O, jest owieczko. Chodź, owieczko, daj mnie. To dziękuję. I ty też daj mnie. Dziękuję. Dobra, i teraz to se rozbijam. Pyk, dwa stringi, pyk, dwa stringi, dobra.
I wyobraźcie sobie teraz, że na przykład będziemy mieli tu walki ze smokami, walki z wielkimi rycerzami, z wielkimi toporami.
Jest. Jest. Ui! Au.
Ta paczka jest serio bardziej taka, że aż normalnie, że to dobra!
Ona jest tak dobra, że aż łapki w górę latali!
Że aż góry będą latali, będą te lapki wszystkim pod odcinkami się dużo wbijali, prawda?
<laughs>
Jakby to powiedzieć.
Dobra, i tu sobie zrobimy tak.
O nie, kolejnego wizarda znalazłem. O fuck.
Co to jest? O, można linę robić, dobra, też fajnie. Dobra, mamy łuk.
LJ, pomożesz mi?
I'm busy right now.
Bo ja tu have a sorcerer. O nie, bo mnie zabije! LJ!
No, ale jak ja mam się tepnąć? Aaaa! Czekaj. Trzeba będzie coś innego pod R, bo tu jest pod. Ja nie mogę słów znaleźć, tyle rzeczy mam w głowie i tyle próbuję ogarnąć, że to jest taki. Uch, a mój mózg nie dopuszcza do siebie tych rzeczy.
A la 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 czamba.
Dobra, tutaj, tutaj.
Cyfer chyba wpadł do szamba. Ła la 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 la. Stary, tych czarodziei jest tu od cholery.
No to, hopie, ty nie walcz z czarodziejami, my jesteśmy za małe, jeszcze tutaj za słabi jesteśmy, no.
Jestem piratem, nie porzucam okazji na przygodę. Because I am the pirate. Ten, ten, terereren, terererererereren.
Dobra, mamy redstone'a. Nie, bardzo mi się podoba, że można tak szybko po drabinie wchodzić.
O, a ja zjadłem coś?
To jest po prostu moim zdaniem najlepsza rzecz. Nie wiem, jaka modyfikacja to dodaje, ale to jest naprawdę przekozak.
Ale ja to lubię.
Dobra, dajemy tak. Pod tym redstone i tutaj tak, i dispenser. Dobra, mamy dispenser. Teraz jeszcze potrzebuję żelaza, żelaza, żelaza. I złota.
O, i my będziemy mogli sobie Magic Wanda zrobić, tylko musimy Magic Crystal znaleźć. I będziemy mogli, chłopie, różdżki sobie zrobić. Będziemy czarodziejkami z księżyca.
Montu Strike, kuźwa, mać jakie szalone rzeczy. Dobra, złoto, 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 złoto. Tu jest co? To jest Red Gold Ore. To raczej nie jest to, czego ja potrzebuję, bo to jest, no to co innego jest. Dobra, pyk.
Nine. Słuchaj, czy mamy złoto gdzieś tam przy sobie?
Szukamy złota. No właśnie szukam, bo chcę zrobić. Ej, mam Iron Ore Chunk.
Siema. To jest fragment.
Level up reloaded.
Idę do ciebie tutaj.
Lul.
LJ, spadłem pod mapę.
Cześć.
Fuck!
Ej.
Czy jestem u ciebie?
Tak, jesteś u mnie, tylko poczekaj.
Dobra, jestem. Uf. Dobra, bo przez chwilę miałem takie, kurde, zginę ze wszystkim, fuck, nie.
Nie, nie, nie. Nie zginiesz, spokojnie, to tylko teleport. O, jest gold ore, dobra.
O, LJ, mamy nowe achievementy mamy porobione w ogóle. Poklejmuj sobie. Z magii nam zrobiłem pierwsze achievementy.
Spoczko, spoczko. Ja zaraz nam chcę zrobić ten cały, tą wyrzutnię, nie? Tylko jeszcze żelaza potrzebuję. Dobra. Dwa złota. Ile tam złota trzeba było?
O, ja mam na...
Nie wiem. Dużo.
Dobra, czekaj.
Ja potrzebuję Golden Nuggeta, chłopie. Jeden Golden Nugget.
2 złota, dobra, idealnie. Dobra, nie, ale to spoko, ja zaraz będę miał 3 sztabki złota, to zrobimy te i nuggety i wszystko, wiesz? Tylko się cofnę na górę, hops.
Dobra, czekaj, ja jadę do góry. A nie, to się tak robiło, dobra.
Ja też. <laughs> Ale wiesz, ale z automatu ciśniesz na W, nie?
Ale to winda, chłopie.
Żeby do góry. Jest coś takiego, dobra.
No, czekaj, ja zaraz zrobię. W ogóle noś sobie ten charm, słuchaj.
Który charm?
Ten antidote charm, to się gdzieś w ekwipunku zakłada i masz, chłopie, normalnie, wiesz, ochronę jakąś taką dodatkową.
Czekaj, tu jest na charmy?
A zaraz.
Nie. Baubles? Tutaj są na charmy. Ta, mam! Aha, mogę to w różne te sloty założyć sobie w ogóle. Okej, dobra.
Current slot, empty slot. Kurczę!
No mam niby tego charma założonego teoretycznie, nie wiem.
No nie!
Ale ty w ogóle wyglądasz naprawdę zjawiskowo, powiem ci.
Ja wiem, jestem stylowy i w ogóle.
Dobra, tutaj.
Jestem zjawiskowy. Lepsze ujęcie, jak wyglądasz jak menel ubrany, nie? No wiele lepsze ujęcie tego słowa, dokładnie. Tome of Arcana, Ancient.
<laughs> Jeszcze tutaj to.
Bo ja różdżkę zrobiłem, wiesz, i nie mogę jej użyć, bo nie mam, bo mam empty slot magii. Gdzie ja muszę włożyć sobie, może to tutaj gdzieś jest, kaj to.
Spoczko. Ej, w ogóle to jakoś... Ty, tu się 6 żelaza przepaliło tak od razu, a tu... What? Ja coś zrobiłem inaczej? Ej.
Nie wiem.
Serio? No bo tutaj włożyłem w jedną stronę 6 iron ingotów, postawiłem obok piecyk, włożyłem 6 iron ingotów i w tym po lewej, który na nowo postawiłem, już było przepalone, a w tym po prawej się jeszcze przepala. A to jest ten sam piecyk, dopiero go zrobiłem.
What? Okej.
Ja mam jakąś nową zdolność, kuźwa, czy... Wow, jaki szybki ten piecyk jest! Co jest?
Co ty gadasz?
What? Ten był postawiony jako pierwszy, więc on tak nie działa, ale ten drugi. Ja mam chyba jakiś... Czekaj, może ja mam te całe... Czekaj, gdzie to jest ten skillbook? Boże, gdzie to było? Daj mnie to skillbook. Poka mnie to. Tu było w... Nie, no smelting efficiency mam 0 na 10. Cooking speed... Ej, kurczę. To jakiś specjalny piecyk zrobiłem? Nie, no to piecyk jak piecyk. Normalnie go zrobiłem z 8 sztuk tego. Ale ten jest zajebiście szybki.
No, ej, my musimy Tome of Arcana zdobyć na jakimś pierwszym levelu, wiesz, żeby. Arcane War. <gasps> LJ!
Co ty gadasz?
LJ, czekaj, gdzie jest ten tutaj mam? O ja pier...
Co?
Nie, co ty gadasz?
Czekaj, ja tu robię to, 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 to.
Nie, czekaj. Magic. Co?
Boże, jak to się robiło? Quest. Daj mnie to.
LJ, spójrz na mnie!
Już, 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 czekaj. Co? Nie, no weź mnie, zabijesz w końcu!
Magia!
<laughs> Zabijesz mnie w końcu.
Magic!
No nie, mam 2 serduszka, kurwa!
Magic!
Magic!
My się naprawdę pokłócimy, ja coś czuję, naprawdę, serio, bo to...
Magic!
Jak ty mnie tak zamierzasz bić za każdym razem, to ja kuźwa pozew szykuję już.
Magia! Jak pozwałem Cyfra?
Cyk, cyk, cyk. Dokładnie, bo mi nie dasz stworzyć, kuwa, tego, co chcę od początku odcinka, no! Nie dasz mi się pobawić! Halo, proszę pani! On mnie bije. No i co? Przecież ja robię to tak, jak powinienem. Ej, halo. Oszuję się oszukany, co jest? Jak robić ten cholerny... No żelazo tu, żelazo tu, tutaj ma być stick, tak? No to stick. Tu ma być złoto, tu ma być złoto, tu dispenser.
Guma tu, guma tam.
No to przecież dobrze to robię. No ej, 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 ej.
LJ, znalazłem kwiaty, które dają regenerację.
Jack.
Zbieram.
Pyk. Move item. O! Jest!
O, mamy golda, super.
Zrobiłem!
Dobrze, o, tu ze złoto jeszcze, cyk, pieniążki, dobrze, dobrze, zarabiaj dla mnie.
Zrobiłem! Dobra, chyba wszystko mam podblokowane. Iron w ogóle fishing, jak to się robi? Dobra, zrobię to. No, no problemo, panie.
LJ.
Co?
Nic. Wiesz, że możemy już podstawowe rzeczy sobie, kurczę, kupić w sklepie.
To fajnie, ja zbieram na te żarąbiste rzeczy. Czekaj, iron fishing, tak, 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 tak. Dwa żelaza, tutaj dwie te, dobra, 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 pa. Cyk, cyk, tutaj cyk, cyk i cyk. Jest iron, proszę bardzo, kolejny questik zrobiony, elegancko.
O, nice. Sąsiedzie, spójrz na mnie, kim zostałem.
Pyk, co to, co?
No zobacz na mój kapelusz.
Kuwa, wizard się odpali, we.
Magiczni piraci!
Jak to się ładuje?
What? A pumpkiny musisz mieć.
Mam pumpkiny i mam jack-o'-lanterny.
W sensie Jackoala... No daj mnie to, daj mnie to, ja to sprawdzę, ja to zobaczę.
Nie, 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 bo będziesz to nie, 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 nie dam, nie dam, moje, moje, moje.
Nie celuj na mnie zbroi, nie celuj na mnie zbroi!
Ja muszę strzelić w końcu.
Powodzenia.
Kurwa, no! Jak to załadować? Mam taką ładną broń, no. To patrz, jaka ładna broń, to taka kurwa, no to takie... Nie mogę sobie zrobić normalnie screena.
Widzę, widzę.
Dobra, sobie zrobię taką screena, o jalo. Jak to zrobić, jak to zrobić, jak to zrobić, panie, jak to zrobić? Ja chcę mieć... No kuźwa, przez ciebie co chwilę się muszę leczyć, no.
Daj spróbuję. Daj spróbuję.
Nie! Bo będziesz na mnie strzelał! Nie ufam ci. Nie ufam ci. Ty powinieneś mieć zakaz w ogóle używania jakichkolwiek broni, chłopie, rączką tylko powinieneś móc bić, bo magia, kuźwa.
Magia!
Wióruszka mu się odpaliła.
Zobacz, zobacz te kwiaty, o.
Dobra, nie wiem, rozgryzę to. Kuwa, 25 minut, koniec! Panie, bo przez to wszystko żeś mnie przeciągał i ja teraz, kurwa, nie zdążyłem się wyrobić wtedy, kiedy powinienem.
A, ba, ba, ba.
Dobra, nieważne.
A, ba, ba, ba.
Do następnego odcinka, moi drodzy, piszcie w komentarzu cyfer to luj, bo mnie bije w ciul. <laughs> I zobaczymy, ile komentarzy będzie. Możesz mnie, kuwa, mać nie bić, bo naprawdę, kurwa, ja przyjadę do ciebie i cię tą różdżką, to rozumiesz?
Jestem spokojny.
Ty mnie w grze, ja cię kuwa w realu pocisnę. Normalnie znajdę taką magiczną różdżkę i będzie magia, magia, kuźwa, będziesz... O mój Boże, dobra. Do następnego, moi drodzy. Nie można naciskać F1, to mnie denerwuje. Trzymajcie się i papatki. Hej, cześć, na razie. Pa, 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 pa.
Nara!